Cześć, witajcie na moim kanale Kacper. Dzisiaj sobie y, ten, odbierzemy tutaj sobie nagrody dalej pucharów i może od razu sobie je odbierzemy. Mamy pięćdziesiąt monet. Mamy punkty mocy, które chyba wezmę do Shelly. Tak, wezmę je do Shelly. I jeszcze trzysta monet. Dobra, i teraz mamy jeszcze tutaj ten. No to dwadzieścia klejnotów. I teraz Big Box niech sobie trzy razy podskoczy. I raz, dwa i trzy. Dobra. I mamy sześćdziesiąt dwie monety, dwanaście punktów mocy do Nity, czternaście punktów mocy do Daryla i dwadzieścia punktów mocy do Bo. Teraz mała skrzynka. Też niech trzy razy. Zawsze tak robię. I raz, dwa i trzy. Dobra, mamy dwanaście monet, sześć punktów mocy do Bo, osiem punktów mocy do Pam. No i zostaje nam jeszcze jeden Big Box i Mega Box i pięćdziesiąt monet. To na początku lecimy z Big Boxem. I raz, mamy dwa, trzy. Nic nie ma. Dobra, lecimy dalej. pięćdziesiąt monet. No i mega skrzynka. Trzymajcie kciuki, aby tutaj coś wypadło. Chyba raz było. Dwa. Trzy. I szóstka, mamy szóstkę. Jest szóstka, jest, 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 jest. sto sześćdziesiąt sześć monet. Czy to będzie jakiś gadżet? Chyba nie mogę mieć gadżeta, to chyba jest postać. Okej. osiem punktów mocy do Rosy, piętnaście do Colta, dwadzieścia trzy do Penny, dwadzieścia cztery do Shelly i już się nam jedynka świeci. pięćdziesiąt cztery do Primo. Tara! Mamy Tarę, jej! trzy na, trzy na sześć mitycznych, dobra. Jeszcze mamy jakiś bonus, tak, no to, to musiało być dwieście podwajaczy. Jest! dwudziesty, dwudziesty drugi, szkoda, że nie legenda, ale dobra, mamy Tarę. Teraz takich zadymiarzy braku-, nam brakuje. Brakuje mi Tika za cztery tysiące, osiem bita za sześć tysięcy, M za osiem tysięcy, Piperki, Bibi, B, Mortisa, Gina, Max, Spike'a, Królka, Leona, Sandy i Gale'a. Gale'a będę musiał sobie spróbować wydrobić, no bo w tym koncie sobie nie zakupiłem karnetu zadymiarskiego. Z misji tutaj, no jeszcze trochę, bo trzy, cztery mam misję z karnetu zadymiarskiego. Jeżeli bym chciał, to oczywiście wbiłbym dzisiaj ten dwudziesty pierwszy jeszcze. No ale no już mi się nie chciało, już miałem tego megaboxa i tak dalej, mi się nie chciało. A szkoda, że dwadzieścia jeden gemów, że miałem jeden gem, bo ten... Bym sobie jeszcze kupił Big Boxa ze sklepu, a to chyba jeszcze na pewno bym sobie kupił przed Megaboxem.
trzy tysiące na tym koncie trzy tysiące trzysta sześć pucharków. Hmm. To chyba tyle. Pa!